Cześć kochani, to Sielska, witajcie ponownie u mnie. Ja Was dzisiaj zapraszam na ulubieńców kilku ostatnich miesięcy. I od razu dam znać, że w tle może się co chwilę robić jaśniej lub ciemniej. Słońce dzisiaj szaleje, ale mimo to nagrywamy, moi drodzy. Ponieważ są to ulubieńcy ostatnich miesięcy, to naprawdę wybrałam takie perełeczki moje, takie moje skarby. To wcale nie znaczy, że kosmetyki, które ostatnio zachwalałam, o których mówiłam dobrze, które polecałam na kanale, to wcale nie znaczy, że nie sprawdzają mi się, bo ja cały czas je lubię i z nich korzystam. Natomiast chciałam się skupić w tych ulubieńcach na takich naprawdę the best of the best. O, dlatego nie robię ich co miesiąc, tylko właśnie staram się robić co jakiś czas, ale to wcale nie znaczy, że tych rzeczy jest tutaj mało. <laughs> Tak teraz patrzę. No ale dobra, zaczynamy. I zaczniemy bardzo nietypowo, bo od czegoś, co jest pośrednio związane z makijażem, moi drodzy, to jest odplamiacz. Ja wiem i pewnie Wy już też wiecie, że jeśli chodzi o plamy po kosmetykach i mówię o na przykład jak macie dekolt, czy jak ściągacie koszulkę, a jeszcze macie makijaż, tu się gdzieś przetrze, tu się gdzieś niechcący pociągnie, albo macie na przykład duży kaptur i pocieracie policzkiem i troszkę się transferuje, to świetną, świetnym kosmetykiem do usuwania tak, takich zabrudzeń jest masełko, nie olejek, ale takie masełko do demakijażu. To jest masełko, które mm, łatwo usunąć wodą, do którego nie potrzebujecie innego kosmetyku, żeby je zmyć z twarzy. Nie będę tutaj rzucać marek, chodzi bardziej o formułę, o masełko do demakijażu, które łatwo usunąć z twarzy z wodą. I takim masełkiem łatwo też usunąć kosmetyk, ale wiecie, no szkoda marnować w sumie takich kosmetyków do odplamiania. Wolę jednak sobie zostawić takie rzeczy do usuwania makijażu z mojej cery, ona jest bardziej cenna jednak niż ciuchy. A znalazłam ostatnio w Rossmannie całą serię takich małych odplamiaczy, słuchajcie, od doktora Beckmanna. To są odplamiacze precyzyjne, one mają taką, czekajcie, tutaj trzeba nacisnąć, małą dziurkę, bardzo niewielka ilość się wylewa i one są dedykowane różnym rodzajom plam. Ja tutaj mam dla Was ym, odplamiacz precyzyjny do kosmetyków i trawy. To jest makijaż i ziemia i to się świetnie też z dziecięcych ubrań spiera makijaż. Znaczy może nie makijaż, ale właśnie trawa, ziemia, słuchajcie, jak one tam w parku się przeszurają. Y, to się sprawdza i świetnie się też sprawdza właśnie na usuwaniu, do usuwania kosmetyków z ubrań. Przed praniem, nawet długo nie muszą te ubrania leżeć. Ja jak ładuję pralkę, zauważę, że gdzieś na dekolcie jest resztka podkładu, no to sobie tam właśnie nałożę ten odplamiacz, pięć minut góra do pralki i jakby nie było tematu. Przechodzimy do następnej kategorii i to jest kategoria, która u mnie na tyle lat, jak działa mój kanał, To są kosmetyki, to jest rodzaj y, produktów, które się u mnie jeszcze nie pojawiły, mianowicie perfumy. Bo ja zawsze jak mnie pytacie, Iza, jakie są Twoje ulubione, wiecie co, ja mam tak zwany nieładnie pierdyliard próbek z różnych drogerii, <laughs> z różnych sklepów internetowych i przyznaję, że ja te próbki wykorzystuję po prostu na co dzień, ale rzadko, niezwykle rzadko bywa tak, żeby jakaś próbka mnie na tyle zachwyciła, żebym sięgnęła po pełne opakowanie. I aż, słuchajcie, dostałam z Cult Beauty taką próbeczkę i to jest olejek zapachowy. To jest perfumowany olejek. Marka nazywa się Nest i ja jej nigdzie nie widziałam u nas, nawet online w Polsce, więc zamówiłam sobie, już do mnie idzie, ale nie wiem dlaczego. Zwykle przesyłki z Cult Beauty idą do mnie bardzo szybko. Ostatnio zamówiłam kilka kosmetyków marki Kosas, zanim była przedpremiera u nas, bo oni zapowiedzieli na Instagramie Sephora, oni, czyli Sephora, że ta marka się u nas pojawi, więc ja zamówiłam kilka rzeczy na Cult Beauty. <laughs> Następnego dnia mm, pojawiły się te kosmetyki, nie wszystkie, ale pojawiły się kosmetyki Kosas na, Kosas na, w aplikacji i na stronie Sephory. I zamówiłam, domówiłam kilka rzeczy i te rzeczy z Sephory marki Kosas już do mnie doszły właśnie dzisiaj, a z Cult Beauty paczka jeszcze idzie. Niemniej, jed-, rozgaduję się dzisiaj, bardzo przepraszam. Zamówiłam sobie już większą, znaczy pełnowymiarowe opakowanie tego olejku zapachowego. To jest marka Nest i zapach to jest Madagascar Vanilla. I słuchajcie, podobnie jak z pielęgnacją, jeśli chodzi o składy, tak jeśli chodzi o nuty zapachowe w perfumach, jestem totalna no-, noga, więc znalazłam taką stronę, ona się nazywa Fran... fragrantica kropka p l i to jest strona, na której są podane nuty zapachowe danych perfum. I tutaj jeśli chodzi o ten y, Madagascar Vanilla, to jeśli chodzi, słuchajcie, o nutę głowy, cokolwiek to znaczy, to tutaj jest laska wanilii, a nuta serca to jest orchidea waniliowa i nuta bazy jeszcze jest kokos. Tego kokosu tutaj nie czuję. Może odrobinkę. I słuchajcie, ja nie jestem fanką wanilii. Ja nie jestem fanką słodkich zapachów. A to mnie po prostu urzekło. To jest słodki zapach, ale nie jest bardzo słodki. Jest taki bardzo zmysłowy. Ja bym powiedziała, że to jest taki zapach dla wie-, na wieczór dla mnie. I uwielbiam. Bardzo mi się podoba. No, podoba mi się na tyle, że to jest coś, po co sięgnęłam yy, po większe opakowanie.
Bo jest po prostu przepiękne. I jeszcze jeden mam zapach, kochani, i to jest coś, co pomogliście mi wybrać, bo ja poszukiwałam zapachu, który byłby świeży, który byłby cytrusowy, który byłby takim dziennym, wiosennym zapachem i daliście mi kilka opcji w komentarzach, za co jestem bardzo wdzięczna. Poszłam do Sephory <laughs> i nie tylko zresztą i po prostu obwąchałam się jak nigdy, ale wygrał zdecydowanie, słuchajcie, produkt marki Guerlain. Piękne opakowanie, to trzeba im przyznać. To jest Aqua Allegoria i to jest ta opcja mandarynka i bazyli-, bazylia. I tutaj znowu, ponieważ ja czuję przede wszystkim cytrusy i może troszkę bazylię, jak, ale to nie jest taki oczywisty zapach bazylii, dopiero jak ktoś Wam zwróci uwagę, to jesteście w stanie się tego zapachu doszukać. Przede wszystkim jest to zapach świeży, wiosenny, cytrusowy właśnie, moi drodzy. Jeśli chodzi o nuty zapa- zapachowe, to nuty głowy są klementynka, gorzka pomarańcza i kwiat, jeszcze kwiat pomarańczy, zielona herbata i bluszcz. Nuty serca to mandarynka, bazylia, rumianek i piwonia, a nuty bazy to drzewo sandałowe i bursztyn. Jakbym mogła, to bym się w tym kąpała, słowo daję. To jest właśnie to, czego mi było trzeba, więc bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy polecili. Zresztą wszystkim tym, którzy polecali co innego, też serdecznie dziękuję, bo przyznaję, że musiałam drogą eliminacji wybierać te perfumy. Wygrało to. No fantastyczne, już trochę zużyłam, no bo to jak powiedziałam, mogłabym się w tym kąpać, więc na bogato. Ale tak, zaczynam odkrywać świat perfum i to są dwie opcje, które mnie ostatnio absolutnie urzekły. Dobra, moi drodzy, koniec wychodzenia z tej strefy komfortu na kanale. Było o odplamiaczu i o perfumach. Wracamy teraz do rzeczy, które się regularnie pojawiają. I teraz pielęgnacja. I mam sporo, bo ja ostatnio miałam takie intensywne miesiące, jeśli chodzi o testowanie nowych rzeczy, ale jest kilka kosmety- kosmetyków, które znowu zmiotły mnie z planszy, jakby można było tak powiedzieć. Przede wszystkim stary ulubieniec, można powiedzieć, do tej pory. To jest maska w płachcie marki A A, ich seria Lift Supreme. To jest hydrożelowa maska lifting, peptydowo-kolagenowa. To jest maska, która się składa z dwóch części. Jedną macie na twarz, drugą macie na dekolt. I tutaj jest, jeśli chodzi o serum, to jest to serum, które można kupić osobno w takiej buteleczce z fajnym rollerem. Roller jest świetny, opakowanie bardzo jest fajne, natomiast to serum niewiele dla mnie robiło, przyznaję. Ta maska fantastycznie nawilża i spulchnia i wygładza. I ja ją lubiłam, odkąd tylko zaczęłam testować tą serię, natomiast ostatnio uwielbiam ją nakładać, jak mam jakieś wyjście.
I chcę, żeby ten makijaż wyglądał nieskazitelnie. To jest idealny sposób y, dla mnie na przygotowanie buzi pod makijaż. Świetnie się ta maska sprawdza. Wszystko jest tak ładnie nawilżone, wygładzone, spulchnione i makijaż wchodzi jak złoto i wygląda idealnie. Nie za sucho, nic się nie zbiera, nie wchodzi w zmarszczki, ale też, wiecie, nie ma zbyt dużo nawilżenia, więc nie przekłada się to na krótką, krótszą trwałość makijażu. Po raz kolejny polecam. Moi drodzy, taki starszy ulubieniec. Nie wiem, czy w ulubieńcach z przełomu roku o tym mówiłam, ale jeśli tak, to muszę się powtórzyć, bo kończy mi się to opakowanie i sięgnę pewnie po następne. To jest marka VEOLI Botanica i to jest ich Hydra Soothing Expert. To jest serum nawilżająco-kojące i ja to uwielbiam nakładać po retinolu, po mezoterapii mikroigłowej, kiedy ta buzia no, przeszła, przeorałam ją <laughs> po prostu na maksa i potrzebuję złagodzenia, nawilżenia, nawadniające, łagodzące, multimolekularne serum. Jest kwas hialuronowy, jest glukano. Link będzie w opisie poniżej i <laughs> zobaczycie sobie skład, żelowa formuła, natychmiastowe poczucie ulgi, nawilżenie i bardzo szybko się wchłania przez tą swoją lekką formułę, więc to jest perełka. Z tej marki też mm, można powiedzieć, że serum z witaminą C, żeby to wszystko uprościć, to jest Goddess Skin, to jest na rozjaśniająco kojące serum, znowu wodno-żelowe, świetna formuła, z etylowanym kwasem askorbinowym, moi drodzy. Tu jest jeszcze E G C G, znowu leciusieńka formuła, szybko się wchłaniająca i pozostawiająca taki bardzo delikatny, naturalny glow. Tu nie ma drobiny. To jest efekt, który mi daje ukochane przeze mnie serum marki Skintra, ja o tym mówiłam, z dwudziestoprocentową witaminą C. I tam jest też w tym serum od Skintra kwas ferulowy. I przez to tamta formuła jest lekko tłustawa. To się nie przekłada absolutnie na mm, resztę kosmetyków, które muszę położyć na twarz, czy nawet makijaż, natomiast to się wchłania jeszcze szybciej, właściwie znika. Więc jak dwa kosmetyki dają mi ten sam efekt, to ja wolę coś lżejszego jeszcze i to zdecydowanie wyprzedza wieloletniego ulubieńca marki Skintra. Perełka. Perełką też okazu-, okazał się, moi drodzy, ten krem pod oczy na dzień. To jest marka BASICLAB i to jest ta ich seria Coperis z, ze składnikiem, z, tak, głównym składnikiem aktywnym, może tak, jest, są peptydy miedziowe, coś, co ja bardzo lubię, moja cera uwielbia, dobrze reaguje. I oni, oni, czyli marka BASICLAB, wyszli ostatnio z serią dwóch kremów.
Pod oczy, jeden na dzień, drugi na noc, kremy do twarzy i zdecydowanie efekt wow jest po, u mnie oczywiście, po kremie pod oczy na dzień, to jest ten um, wygładzający, bo jeszcze jest aktywnie liftingujący chyba, ten wygładzający. No kurczę, świetnie działa na moją opuchliznę, yy, napina, ale nie ma tego poczucia ściągnięcia, nawilża pięknie, jest przyjemnie bogaty, ale nie tłusty. Świetny jest. Świetny jest. I pomimo tego, że ja nadal kocham miłością szczerą krem pod oczy marki Polish Choice, ten fioletowy, to to jest teraz ex aequo, zdecydowanie. I jeszcze jeden kosmetyk z peptydami miedziowymi, które uwielbiam. I to jest tym razem marka Sensum Mare i to jest ich serum peptydowe. Seria Algopro, tutaj jest dwadzieścia dziewięć składników aktywnych. Jednym ze składników są peptydy miedziowe. Stężenie, jeśli dobrze pamiętam, pół procenta. To jest takie delikatnie mleczne serum, można powiedzieć, bardzo lekkie, oczywiście o błękitnym zabarwieniu, które sprawia po nałożeniu wieczorem, że jak wstaję rano, ta skóra jest taka nawilżona, ale przyjemnie napięta. Ja bardzo lubię ten efekt. No i fantastyczne działanie u mnie. I przechodzimy do ostatniego punktu programu, czyli makijaż. I tak jak w poprzednich kategoriach, tutaj też selekcja była bezlitosna, ale chciałam, tak jak powiedziałam, wybrać najlepsze z najlepszych. Moi drodzy, przede wszystkim podkład. I mam wrażenie, że tutaj się nikt nie zdziwi. Hit nad hitami u mnie. To jest nowość marki Maybelline, ich Lumi-Matte Foundation. Ja mam sto osiemnastkę, jeśli chodzi o odcień i muszę go rozjaśniać. Ja mam dzisiaj go nałożonego. To jest coś, co utrzymuje się na mojej buzi aż do zmycia. Nieważne, czy to jest dziesięć czy dwanaście godzin. Dłużej makijażu nie noszę. dziesięć dwanaście godzin spokojnie i oczywiście ja się wyświecę w strefie T, bo to się zawsze dzieje, natomiast nic się nie zbiera, nie ciastkuje, nie wygląda nieświeżo. Perfekcja, jest wygładzenie, jest porządne, średnie krycie. To Lumi w nazwie daje, znaczy oznacza bardzo delikatny blask, taki naturalny, natomiast jest to podkład zastygający. No i właśnie siedzący na mojej cerze mieszanej przez cały dzień. Po prostu zakochałam się, można powiedzieć. Tu bym mogła Wam pokazać w tym momencie mm, taką nowość, nowość, czyli nowy puder od A A, w którym się absolutnie zakochałam, ale właśnie ten nowy puder od A A, czy żel do brwi od Maybelline, czy na przykład ten rozświetlacz, zwłaszcza ten Le Glace, tak, tutaj mam go z boku, Lumi Le Glace, o których mówiłam ostatnio, no, perełeczki, ale nie są to ulubieńcy ostatnich miesięcy. Z tym, że ja od razu już je wpisałam na listę ulubieńców o których będziemy mówić na przykład za dwa czy trzy miesiące znowu, bo jestem przekonana, <laughs> że będę po nie non-stop sięgać, bo to są fantastyczne kosmetyki, ale to jak powiedziałam, no troszeczkę za krótko u mnie są, żeby się na dzisiejszy filmik załapać. Bronzer, moi drodzy, Rare Beauty. Ja wiem, że to jest kosmetyk, który albo się komuś bardzo sprawdza, albo ktoś go bardzo nie lubi. U mnie jest hit. Ja mam go w odcieniu Solace, to jest to, co mam dzisiaj. Tylko mam jeszcze, roz-, znaczy lśniący róż mam jeszcze, więc to nie jest takie wykończenie błyszczące, które da Wam tylko i wyłącznie ten bronzer, pomimo tego, że on nie jest płaskomatowy. To jest płyn, który da Wam taki bardzo delikatny, satynowy blask. Fantastycznie się rozblendowuje i ten odcień, który jest no tak delikatnie ciepło-neutralny. Ja już mówiłam, kiedy mówiłam o tym bronzerze, że on mi bardzo przypomina tą kremową opcję od Makeup by Mario. To jest ten Skin Enhancer, to nie jest taki stricte bronzer, ja go traktuję jak bronzer. Bardzo podobnie na mojej twarzy wyglądają. Jeśli chodzi o wykończenie i to, jak się zachowują, bardzo lubię ten efekt, więc to jest perełeczka. Róż od Y S L, który mam dzisiaj właśnie na sobie i który dał mi ten delikatny blask. To jest ten róż, to jest seria Make Me Blush, tylko pudrowa i odcień przede wszystkim, dwunastka, odcień, którego, znaczy jak widziałam online ten kolor, to od razu spisywałam go na straty. Myślałam, że to nie jest coś dla mnie, myślałam, że będzie za ciemny, ale poszłam do Sephory, zaczęłam swatchować te róże i okazało się, że wcale nie jest taki diabeł straszny, bo on jest taki przyjemnie brzoskwiniowo-ceglasty. To jest odcień, który no nie mam u siebie takiego odcienia. Bardzo ładnie wpasowuje się w nudziakowy makijaż, daje blask delikatny. Ja mam tutaj jeszcze trochę tego rozświetlacza od L'Oreal właśnie, ta nowość, ta opcja Le Glace w odcieniu sześćset dziesięć Glassy Pearl. Natomiast sam róż da Wam troszkę blasku jeszcze. Jeśli chodzi o pigmentację, to jak powiedziałam, bezpieczna, można stopniować efekt, nie trzeba się bać tej dwunastki. I to jest wyjątkowe. I mam dwie palety i będzie bardzo w moim stylu, bardzo nudno, czyli przede wszystkim to nowe wydanie y, współpracy Tarte i Aspyn Ovard. To jest coś, po co sięgnęłam na stronie Tarte. Nie widzę tej palety u nas w Sephorze, na stronie nawet czy w aplikacji, nie wiem, czy ona się tam pojawi. Mm, dalej są tak świetne. To są moje odcienie, formuła jest fantastyczna, wszystko samo się blenduje i ja mam dzisiaj nałożony na całą, no wiem, że rażę trochę, staram się ustawić tak, żeby się nie, nie odbijało światło, bo to jest metalowe opakowanie. Słuchajcie, mam dzisiaj na całą powiekę nałożony z tej palety ten Brilliance, to jest taki satynowo-perłowy cień, a resztę makijażu, jeśli chodzi o brązy maty, no to ta piąteczka Nataszy, taka bardzo nudna i niepozorna, ale to znowu blenduje się jak marzenie. Wybaczcie, nie wyciszyłam telefonu, a szybko to zrobię. Te odcienie pięknie się ze sobą łączą, pięknie się blendują, nawet te ciemne.
I to jest coś, po co znowu sięgałabym non-stop, gdybym nie chciała wykorzystać tego, co u siebie mam, całej reszty, ale bardzo moje, formuła fantastyczna. Ostatnio jedna z Was mnie pytała, po którą piątkę Nataszy sięgnąć. Z tej jestem najbardziej zadowolona. <laughs> Taka jest prawda. Cała reszta jest ok. No oczywiście tu nie ma blasków, więc jak ktoś potrzebuje blasków, to tutaj no, nie, nic się nie uświadczy, ale no jest naprawdę fantastycznie, więc no to musi być wielomiesięczny ulubieniec. I słuchajcie, pomadki. A właściwie jedna formuła to jest ta, ten błyszczyk w sztyfcie marki Fenty Beauty, jak on się nazywa? Gloss Bomb Sticks. I ja pierwszą opcję, po jaką sięgnęłam, to są te bez brokatu, bo jeszcze są opcje z brokatem, błyszczące. Tutaj mamy szklany blask. Bardzo dobrą, no może nie pełną, ale taką mocno średnią pigmentację i rzeczywiście formuła jakby błyszczyka nawilżającego w sztyfcie. Czyli same plusy błyszczyka, czyli nawilżenie, ta miękkość na ustach i pigment, ale bez bałaganu, który, który czasem powstaje przy błyszczyku. Pierwszy odcień, po jaki sięgnęłam, to jest zero dwa Tulip Treatment i słuchajcie, to jest to, jest to, co mi zostało. Już więcej się nic nie wykręci. To jest to, co mam dzisiaj na ustach. I zrobię swatcha na dłoni, bo zaraz jeszcze pokażę Wam drugi odcień. I wiecie co? Myślałam, że to, co kupię drugie, a kupiłam sobie It is Fussy? Is it? Is it Fussy zero cztery, czyli taki bardziej różowy. Yy, piękny jest, ale nie wypełni pustki po mm, Tulip, Tulip Treatment, jak mi się skończy. To jest Tulip Treatment, a tu jest Is It Fussy? Fantastyczne są te błyszczyko pomadki. Coś bardzo w moim guście. Tak jak powiedziałam, kupiłam sobie ten bardziej różowy, ale jak mi się skończy <laughs> za kilka dni Tulip Treatment, to chyba pobiegnę po właśnie nową sztukę w tym samym odcieniu. Idealny dziudziak, no. Kremowo błyszczy się bardzo, ale bez drobiny. Jest bardzo wygodnie, a pomimo tego nic się nie klei, nie lepi, wiecie, nie brudzi ust. Oczywiście nie są to najtrwalsze pomadki świata, natomiast efekt końcowy i to, jak to leży na ustach, fantastyczne są. I moi kochani, jeśli chodzi o dzisiejszych ulubieńców ostatnich miesięcy, to ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Do siebie zapraszam w sobotę i będzie o zamiennikach. Nie jest ich dużo i są to rzeczy niektóre, o których już wspominałam na przestrzeni ostatnich wielu miesięcy na kanale, ale chciałam raz na jakiś czas robię taki zbiorczy filmik, żeby zebrać to do kupy, żeby Wam było łatwiej znaleźć co niektóre produkty. O tym będzie w sobotę. Do zobaczenia. Na razie. Pa!